Cześć, witajcie w... Mm, witajcie w kolejnym poradniku. W tym odcinku zrobimy, jak pobrać Minecrafta Byzyczu. Ten Minecraft Byzyczu, on zawiera w sobie, w sobie wszystkie wersje od jeden dwa pięć do jeden dziewięć. I ten Minecraft, y, on głównie, je, on głównie jest dla osób, które nie chcą pobierać oryginał, ory, oryginału, któ-, który jest, kosztuje, tylko po prostu za darmo pobrać. No to tak. Eee, aha, jeszcze chciałem wam coś powiedzieć. Chciałem wam jeszcze powiedzieć o tym, że od wakacji zaczniemy nagrywać let's play. Na przykład, nie wiem, może C S a będziemy nagrywać, ale to dopiero od wakacji. Eee, a teraz zaczynamy. Najpierw trzeba zrobić tak. Najpierw wchodzimy na stronę Minecraft by, by Zyczu. Mamy Minecraft Byzyczu. Jest tak. Minecraft Byzyczu, nowy, lepszy Minecraft jeden dziewięć. Po prostu sobie klikamy tu. E, nie wiem, dlaczego jeszcze nie było aktualizacji do jeden dziesięć, ale to do... Mm, z tego co wiem, to do yy, za jakiś miesiąc czy dwa ma już wejść ta wersja jeden dziesięć do Zyczu. Także powinno się fajnie grać. Wiecie co, ja tu znowu zrobię przerwę, tak jak w ostatnim odcinku, albo nie. A jednak nie. I tu mamy tak, niech się nam załaduje, chwilę sobie zaczekamy. Uh-huh, jest. I mamy tutaj do Holanda, możemy sobie pobrać też skiny, pelerynki, tekstury do Zyczu i, i, i tak dalej. Tu jest tak. Tutaj sobie bierzemy to i po prostu klikamy pobierz Minecraft Byzyczu. Wtedy tu wam się pojawi, będzie trzeba kliknąć zapisz plik tutaj. E, następnie tutaj się wam pojawi, wystarczy tutaj kliknąć, wtedy wszystko będzie nam wam omówione. Już mam to zainstalowane, dlatego nie będę wam pokazywał. E, więc od razu sobie przejdziemy do tego Minecrafta. Do, po prostu sobie przejdziemy do samego Minecrafta. E, jeszcze jedna rzecz, żeby on wam działał, to będzie taka ikonka, ale do folderu z tym Minecraftem będziecie musieli wyjąć o sobie coś takiego, jak to ja tutaj mam, Zyczu myślnik M C, bo inny wam nie będzie działał niestety. I sobie go klikamy.
Trzeba chwilę zaczekać, bo ja przy nagrywaniu mam niskiego F P S-a. Mhm. No, dalej. Zaczekamy sobie chwilkę. No, także od wakacji powinien już, powinniśmy już sobie yy, zacząć nagrywać yy, te let's playe. I myślę, że będę miał trochę więcej widzów. O, włączyło nam się i na początku się nam tak pokazuje, na chwilę pewnie znikło, zaraz się znowu pokażę. O, jest. Mhm, mhm. Mhm. I te let's playe, mówię, będą właśnie albo z C S G O, yy, będą albo z C S A, albo z Who's Your Daddy. Ale jak na razie Who's Your Daddy nie mogę pobrać. Tu, tu mam alfę, jak niektórzy mogą zauważyć. O, i tu już mamy uruchomione. Jak mamy neta, to będzie nam się pokazywało właśnie tutaj różne reklamy. I, i tak, bo niektórzy mogą powiedzieć e, albo napisać w komentarzu, a bo mi nie działa, nie chce mi się włączyć. To teraz tak, dla słabszych komputerów są dwa wyjścia. Wchodzicie w ustawienia, klikacie tu. Jezu, jak mnie muli. O, cicho, jest. Dobra. I dla słabych komputerów to macie dwa wyjścia, albo pięćset dwanaście megabajtów, albo pięćset siedemdziesiąt sześć megabajtów. Czy tam M, zapomniałem jak to się mówi, tam megabajtów mówię, co ja mówię. W sumie nie wiem, czy ja dobrze mówię. Yy, a dla lepszych komputerów, jak ma ktoś ma, nie wiem, jakiegoś już sześćdziesięcioczterobitowego, to są już wyjścia od tysiąc dwadzieścia cztery M do dziesięć tysięcy dwieście czterdzieści M, to już jest naprawdę bardzo, ale to maksymalny F P S i to potrzebują naprawdę silne komputery. Ja mam pięćset dwanaście M, bo ten, i tu jest taki przycisk wyjdź z gry i sprawdzanie niku, co sobie sami tutaj przeczytacie, jak zainstalujecie. I teraz tak, jeszcze jedna rzecz. Muszę to szybko omówić, bo mam tylko dziesięć minut nagrywania, bo mam tylko próbną, próbną wersję, dlatego te pięć minut się, mam nadzieję, uwymieniamy. I mamy tutaj, mo-, możemy stworzyć sobie własne moby, yy, moby, co ja mówię, mody. I to sobie możemy. Mamy tu kategorie, i mamy nowości, mamy tutaj pięć nowości, dwadzieścia pięć różnych modów usprawnienia, chicken mod, haki, no nawet mamy biblioteki różne, flans mod, na przykład redstone sobie weźmiemy. I nam się, o Jezu, naprawdę, o i nam się pokaże takie różne mody, które po prostu sobie możemy kliknąć informacje o modzie i nam pokazuje, na jakiego Minecrafta jest. Yy, I teraz tak, yy, sobie zamykamy tu, żeby wyjść. I mamy tutaj do wyboru Minecraft, bardzo dużo na pewno Minecraftów.
Yy, nie te moje, tylko zaczniemy sobie tak. Hmm. Mamy od jeden dwa pięć Tekkit Classic. Yy, jeżeli nie chcemy bez tego Tekkit Classica, to po prostu musimy sobie stworzyć własną paczkę modów i nie wkładać żadnego moda. Yy, mamy Tekkit Lite, The Legend of Notch, to jest naprawdę bardzo fajną mapką, polecam. Spotcraft, Zombiecraft Mod, Tekkit by Zyczu, Other, Penguin Pack dwa, Standard Mods. Aha, tutaj są normalne jeden pięć dwa, Smart Moving, yy, Penguin Pack Free, Standard Mod znowu jeden sześć dwa i tu mamy Pixelmona, o, mamy nawet Herobrine Mod, yy, Shardery. Tylko co jest minusem? Że yy, Forge'a my mamy tylko do wersji jeden siedem dziesięć. Żeby go sobie pograć, to po prostu musimy sobie wejść, yy, po prostu sobie zainstalować tego Forge'a na nowszą wersję, wtedy w uruchom wpisać procent appdata procent, kliknąć OK, wtedy wejść w, w ten kropka, w folder kropka Minecraft, yy, po prostu mieć kropka Minecraft i tam wejść sobie wtedy w mods, będzie kropka mod czy coś takiego, tam kliknąć, dodać moda i wszystko będzie śmigało. I tutaj, co jest naprawdę plusem, co mi się naprawdę podoba, że mamy, że możemy sobie wpisać nick, nie wiem, Jachimozo, mamy sobie Jachimo, Jachi, Jezu, Jachimozo, możemy kliknąć uruchom grę, ja tego nie będę robił, bo naprawdę mam bardzo niskiego F P S-a, dlatego nie nagrywam. Może w przyszłym roku na pewno w wakacje będę miał nowy komputer, dlatego będę dla Was nagrywał Minecraft, ale możemy sobie wpisać Jachimozo na trybie jednoosobowym, uruchom grę i nam się pokaże na przykład yy, ten Jachimozo. Albo Rox M B też możemy sobie wpisać i nam się pokaże ten skin, ja, ro, skin Rox. To by było na tyle w sumie, bo tutaj mamy własne mody, tu możemy sobie na przykład poszukać. I to by było na tyle, bo tu jest twój nick, ja sobie zawsze wpisuję Skoda, bo to jest mój nick. Eee, <laughs> w przyszłym roku wam pokażę mojego skina. Tutaj macie do wyboru różne, macie standard mody i tak dalej, wszystko macie. I wam już mówiłem, jak komuś nie uruchamię, to po prostu po, popróbować z tymi megabajtami czy czymś. Naprawdę, przepraszam was, ale zapomniałem niestety tego. No i to było na tyle. Do jeden dziewięć, ja wam mówię, właśnie coś słyszałem ostatnio, że za miesiąc czy dwa ma wejść jeden dziesięć, także powinna wejść. Yy, dwa zero naprawdę późno wejdzie, bo już zapowiadają to, to wejście tej dwa zero, ale no niestety będzie ona o wiele później. To jest właśnie tym minusem. Także to jest ta Bajzyczu, to po prostu so, to jest wersja dla tych, którzy nie chcą po prostu pobierać. Yy, pobierać Minecrafta płatnego.
Po prostu macie bezpłatne, pełne wersje, możecie sobie na serwerach różnych grać. I co? I to by było na, w sumie na tyle. Wszystko wam pokazałem, myślę. Yy... Wszystko wam pokazałem, nic wam takiego nie zrobiłem i to właśnie tak wygląda. Ta ikonka, musicie sobie ją poszukać w dołu, w, no, w, w pobranych. No i to wszystko. I wi-, że, i, yy, w następnym poradniku wam pokażę znowu nową rzecz. Nie chcę na razie wam tego zdradzać, bo jeszcze się zastanawiam, co to dokładnie ma być. Ma być coś fajnego. Yy, dlatego to będzie warto, naprawdę chcę to nagrać. No i co? Cześć!